Wojciech Mazurek, zastępca dowódcy zmiany JRG-1. No, w dniu dzisiejszym doszło do trzech pożarów nieużytków rolnych na gminie Starej Kamienicy w miejscowości Wojcieszyce. W tej chwili ugasiliśmy trzecie ognisko pożaru. Spaliło się około, tak na oko, gdzieś 60-70 arów nieużytków rolnych przy lesie. Działania polegały na ugaszeniu pożarów przy pomocy tłumic ze względu na to, że na miejsce pożaru nie można było dojechać żadnym środkiem transportu. Na miejscu brały udział OSP Piechowice i OSP Wojcieszyce. Łącznie w sumie brało 15 strażaków.
Czy są jakieś podejrzenia, kto mógłby spowodować taki pożar, te podpalenia?
No w tej chwili to na pewno jest to jakieś podpalenie, bo nie ma tutaj żadnych jakichś innych źródeł, które mogłyby powstać pożar. Na chwilę obecną ciężko jest nam wskazać kto, ale no na 100% było to podpalenie.
Czy dzisiaj to jest pierwszy taki przypadek?
Nie, no w chwili obecnej, gdzie jako JRG-1 z Jeleniej Góry wyjechał, to jest trzeci pożar, ale z tego co wiem, na radiu było słychać, że już jest w Kowarach i w Karpaczu też są jakieś pożary traw.
Czyli niewykluczone, że jeszcze będziecie dzisiaj interweniować.
Jest to niewykluczone, spodziewamy się, że na pewno tak, bo aura sprzyja do tego, żeby podpalenia były kontynuowane. W mediach, jak i Straż Pożarna, zarówno Ochotnicza i Państwowa Straż Pożarna, cały czas apeluje do właścicieli nieużytków rolnych, do właścicieli gospodarstw rolnych i ogólnie do wszystkich ludzi, żeby nie wypalali traw, bo jest to szkodliwe ze względu środowisko, mamy efekt ocieplania się ziemi, klimatu, jest to niebezpieczne, bo taki pożar, komuś się wydaje, że to jest to zwykła trawa, ale przed chwilą mieliśmy przykład, że podpalili ktoś, jakieś osoby postronne podpaliły nieużytki przy budynkach mieszkalnych i może od tego powstać pożar budynku mieszkalnego lub gospodarczego.